Czy twój kręgosłup boli na samą myśl o pieleniu, a kolana dają się we znaki po wielogodzinnym klęczeniu przy grządkach? Co jeśli powiem ci, że ogród warzywny nie musi być katorgą, a miejscem odpoczynku, które przynosi zarówno plony, jak i przyjemność? Dziś omówimy 7 genialnie prostych sposobów, by twoje grządki stały się maksymalnie wygodne. Obiecuję, że niektóre z tych pomysłów sprawią, iż spojrzysz na swoją działkę zupełnie inaczej. Przypomnij sobie ten klasyczny obrazek, bezkresne pole ziemniaków albo niekończące się rzędy grządek, które trzeba pielić zgiętym w pół. Ten obraz mocno zakorzenił się w naszej świadomości. Dla wielu pokoleń ogród warzywny był synonimem ciężkiej, fizycznej pracy. Ale czasy się zmieniają. Współczesne ogrodnictwo to nie wyczerpujący wysiłek, a raczej mądre podejście. Chodzi o to, by stworzyć system, który oszczędza twoje siły i czas, zamiast je pochłaniać. Zatem zacznijmy tworzyć ogród twoich marzeń. Zacznijmy więc od najważniejszego. Sposób numer 1, który dosłownie przewróci wasze podejście do pielęgnacji ogrodu, to odpowiednia wysokość. Zapomnijcie o godzinach spędzonych w niewygodnej pozycji. Mówimy o wysokich, albo jak to się często nazywa, podniesionych grządkach. Czym one są? To genialne w swojej prostocie. W zasadzie to skrzynia lub inna konstrukcja, którą stawiasz bezpośrednio na ziemi i wypełniasz żyzną ziemią. Wysokość może być dowolna, od 20 cm aż po pas. Wyobraź sobie osobisty stół ogrodowy, do którego nie trzeba się nisko pochylać. Główną zaletą jest oczywiście twoje zdrowie i komfort. Pracując przy takiej grządce, prawie nie musisz się schylać. Sadzenie, plewienie, zbieranie plonów – wszystkie te czynności stają się o wiele łatwiejsze. Twoje kolana i kręgosłup z pewnością ci za to podziękują. To idealne rozwiązanie nie tylko dla starszych ogrodników, ale dla każdego, kto chce zachować energię na relaks na działce, a nie tylko na ciężką pracę. Ale wygoda to dopiero początek. W takich grządkach sam tworzysz idealną glebę. Nie musisz już walczyć z gliną czy piaskiem, które odziedziczyłeś razem z działką. Po prostu wsypujesz wysokiej jakości ziemię, kompost, dodajesz potrzebne nawozy. Rośliny w takiej własnej, uszytej na miarę ziemi czują się znakomicie, a to oznacza znacznie bogatszy plon. Jest jeszcze jeden ważny plus.
Ziemia w podniesionych grządkach wiosną nagrzewa się znacznie szybciej. A to oznacza, że będziesz mógł zacząć siew wcześniej niż sąsiedzi i jako pierwszy cieszyć się świeżą rzodkiewką czy zielenią. Co więcej, w takich wysokich skrzyniach zapewniony jest doskonały drenaż. Korzenie roślin nigdy nie będą cierpieć z powodu zastoju wody po silnych deszczach. I nie zapominajmy o estetyce. Estetyczne, wyraźnie zarysowane grządki natychmiast przekształcają każdy ogród w zadbany i stylowy element krajobrazu. A wykonać je można z niemal każdego materiału, z desek, blachy falistej, metalu, cegieł czy nawet gotowych modułów plastikowych. Wybór zależy tylko od Twojego gustu i budżetu. W zasadzie wysoka grządka to Twój osobisty raj ogrodowy w miniaturze. Wygodnie, wydajnie i pięknie. Idealna szerokość grządki to kolejna kwestia, która znacząco wpływa na komfort pracy. Obowiązuje tu złota, niepodważalna zasada. Musisz bez problemu dosięgać do środka grządki z każdej strony, nie wchodząc na nią ani kolanami, ani stopami. Dlaczego to takie kluczowe? Po pierwsze, gdy wchodzisz na grządkę, mocno ugniatasz ziemię. Zbita ziemia to wróg korzeni roślin. Trudniej im oddychać oraz pobierać wodę i składniki odżywcze. W rezultacie rośliny gorzej się rozwijają, częściej chorują i dają mniejsze plony. Okazuje się, że za każdym razem, gdy sięgasz po chwasta i opierasz się na grządce, nieświadomie szkodzisz swoim uprawom. Po drugie, to kwestia twojego osobistego komfortu i czystości. Przyznasz, że dużo przyjemniej pracuje się stojąc na czystej ścieżce, niż balansując na brzegu grządki czy brudząc ubranie, wchodząc na nią. Jaka szerokość jest zatem optymalna? Zazwyczaj mieści się w przedziale od 70 do 120 cm. Aby określić swoją idealną szerokość, po prostu przeprowadź prosty eksperyment. Stań na ścieżce i wyciągnij rękę. Odległość, na jaką możesz swobodnie dosięgnąć i bez trudu coś zrobić, na przykład wyrwać chwasta, to właśnie połowa twojej idealnej szerokości grządki. Jeśli grządka będzie dostępna z dwóch stron, po prostu pomnóż tę odległość razy dwa. Jeśli natomiast grządka przylega do płotu lub ściany, jej szerokość nie powinna przekraczać długości twojej wyciągniętej ręki. Wydawać by się mogło, że to tylko drobiazg, ale to właśnie takie detale przekształcają rutynową pielęgnację ogrodu z męczącego obowiązku w łatwe i przyjemne zajęcie. Zdziwisz się, o ile mniej czasu i sił zajmie plewienie i zbieranie plonów, gdy nie będziesz musiał się wyginać i naciągać.
Właściwie dobrana szerokość to prosty, ale niezwykle skuteczny krok do ogrodu Twoich marzeń. Skoro już ustaliliśmy wysokość i szerokość, porozmawiajmy o tym, co nadaje grządce formę i charakter. To trzeci sposób na uczynienie ogrodu bardziej praktycznym – przemyślane obrzeża i ogrodzenia. Wielu uważa, że obrzeża to tylko element dekoracyjny. Owszem, starannie wykonane obrzeża sprawiają, że ogród wygląda schludniej i estetyczniej. Jednak ich rola funkcjonalna jest znacznie ważniejsza. Po pierwsze, obrzeża to twoja niezawodna forteca. Wyraźnie oddzielają uprawną, żyzną ziemię grządki od ścieżek. Oznacza to, że chwastom ze ścieżek będzie znacznie trudniej przedostać się do twoich warzyw i ziół. Obrzeża stają się fizyczną barierą na ich drodze, co znacznie skraca czas poświęcony na pielenie. Po drugie, obrzeża utrzymują cenną glebę na swoim miejscu. Bez nich, po każdym silnym deszczu lub obfitym podlewaniu, ziemia nieuchronnie będzie się rozmywać i obsypywać na ścieżki. Wraz z ziemią wypłukiwane są również składniki odżywcze, tak potrzebne Twoim roślinom. Dzięki obrzeżom cała żyzna gleba i wszystkie zastosowane nawozy pozostają tam, gdzie powinny, u korzeni. Trzeci ważny aspekt to wygoda pielęgnacji. Krawędzie grządki wzmocnione obrzeżami nie obsypują się, gdy przypadkowo uderzysz w nie nogą lub narzędziem ogrodniczym. Na solidnym obrzeżu można nawet przysiąść na chwilę, by odpocząć, albo postawić niewielki koszyk na chwasty czy plony. Z czego można wykonać te cudowne obrzeża? Możliwości jest mnóstwo. Najpopularniejsze i najbardziej ekologiczne jest oczywiście drewno, deski, kantówki, a nawet oflisy. Wszystko się przyda. Ważne, by drewno zabezpieczyć specjalnymi preparatami, aby nie zgniło od wilgoci. Inną trwałą opcją jest płaski eternit. Nie gnije, nie boi się wilgoci i służy przez dziesięciolecia. Wykorzystuje się także metal, cegłę, kamień naturalny czy gotowe obrzeża z plastiku i metalu, które po prostu wbija się w ziemię. Odpowiednio dobrane obrzeża to inwestycja, która zwraca się wielokrotnie. Poświęcasz czas i wysiłek raz, a potem przez lata cieszysz się czystymi ścieżkami, minimalnym pieleniem i schludnym, zadbanym wyglądem swojego ogrodu. Mamy już zaaranżowane grządki, ale co z przestrzenią między nimi? Czwartym, często niedocenianym rozwiązaniem są inteligentne ścieżki. Uwierzcie, to, co znajduje się między waszymi uprawami, jest równie ważne jak to, co rośnie w samych grządkach.
Przypomnijcie sobie klasyczny ogród po deszczu. Błoto, kałuże, śliska ziemia, która przylepia się do butów i roznosi po całej działce, a potem trafia do domu. Nie najprzyjemniejszy widok, prawda? A do tego wieczna walka z trawą, która uparcie wyrasta na ścieżkach, zabierając mnóstwo czasu i energii. Inteligentne ścieżki rozwiązują wszystkie te problemy raz na zawsze. Ich głównym zadaniem jest zapewnienie czystego i wygodnego dostępu do grządek w każdą pogodę. Powinniście mieć możliwość spokojnego przejścia do swoich roślin nawet po ulewie, nie brudząc sobie nóg. Jakie więc powinny być te ścieżki? Po pierwsze, wystarczająco szerokie. Minimalna komfortowa szerokość to około 50-60 cm. Tyle wystarczy, by swobodnie przejść. Jeśli jednak planujecie wozić po ogrodzie taczkę, poszerzcie przejścia do 70-80 cm, by swobodnie przejechała. Po drugie, należy je czymś wyłożyć. A tutaj fantazja jest nieograniczona. Najprostszy i najbardziej budżetowy wariant to ściółkowanie ścieżek. Do tego celu idealnie nadają się trociny, zrębki, skoszona trawa, a nawet stary karton. Taka warstwa zapobiegnie wyrastaniu chwastów i będzie wchłaniać nadmiar wilgoci. Bardziej trwałe i solidne podejście to zastosowanie stałej nawierzchni. Ścieżki można wysypać żwirem, grysem lub piaskiem. Można je wyłożyć kostką brukową, cegłą, plastrami drewna lub specjalnymi płytami ogrodowymi. Tak, to będzie wymagało inwestycji na początku, ale w zamian otrzymacie absolutnie czyste, suche i wygodne przejścia na długie lata. Wyobraźcie sobie, wychodzicie do ogrodu po deszczu, a pod stopami macie suchą i czystą nawierzchnię z płytek lub przyjemne w dotyku zrębki drzewne. Żadnego błota, żadnej walki z chwastami na ścieżkach. Pielęgnacja ogrodu od razu staje się o wiele przyjemniejsza. Inteligentne ścieżki to nie luksus, lecz najważniejszy element komfortowego i uporządkowanego ogrodnictwa. Przejdźmy do piątego sekretu, który pozwoli Ci zaoszczędzić mnóstwo czasu. Mowa o przemyślanym nawadnianiu. Noszenie ciężkich konewek czy ciągłe rozplątywanie długiego węża, który tylko czeka, żeby połamać młode roślinki, to prawdziwy trening dla najbardziej wytrwałych. Ale po co, skoro można zrobić prościej? Mowa tu o systemach automatycznego lub półautomatycznego nawadniania, a królem wśród nich jest nawadnianie kropelkowe. Może brzmi to skomplikowanie i drogo, ale wcale tak nie jest. Dziś na rynku jest mnóstwo gotowych zestawów do nawadniania kropelkowego, które łatwo złożyć samodzielnie, niczym klocki Lego. Jak to działa? Wzdłuż grządek układa się specjalne rurki lub taśmy z małymi otworami, kroplownikami. Woda sączy się z nich powoli, kropla po kropli, bezpośrednio pod korzeń każdej rośliny.
Żadnych wielkich kałuż, żadnego marnowania wody i żadnej suchej skorupy na powierzchni ziemi. Jakie są główne zalety? Po pierwsze, to niesamowita oszczędność Twojego czasu i sił. Wystarczy, że otworzysz jeden kran, a cały Twój ogród nawadnia się sam. A jeśli dodasz do systemu prosty programator czasowy, to podlewanie będzie włączać i wyłączać się automatycznie według ustalonego harmonogramu. Możesz spokojnie wyjechać na kilka dni, wiedząc, że Twoje rośliny nie pozostaną bez wody. Po drugie, to ogromna oszczędność wody. Przy zwykłym podlewaniu konewką lub wężem większość wody wyparowuje lub spływa na marne. System kropelkowy dostarcza wodę punktowo, prosto do korzeni, zmniejszając zużycie wody o 50-70%. To korzystne zarówno dla Twojego portfela, jak i dla środowiska. Po trzecie, to korzystne dla samych roślin. Liście pozostają suche, co zmniejsza ryzyko rozwoju chorób grzybowych, np. zarazy ziemniaczanej u pomidorów. Gleba nie ulega zagęszczeniu, a pozostaje luźna i napowietrzona. Co więcej, przez system nawadniania kropelkowego można podawać płynne nawozy, które dotrą do roślin razem z wodą. Stworzenie systemu nawadniania kropelkowego to jeden z najmądrzejszych kroków na drodze do ogrodu, do relaksu. Raz poświęcasz trochę czasu na montaż, a potem przez cały sezon cieszysz się wolnym czasem, zdrowymi roślinami i wspaniałymi zbiorami. Szósta metoda, którą doświadczeni ogrodnicy uważają za niemal magiczną, to ściółkowanie. Jeśli jeszcze nie korzystasz z tej techniki, przygotuj się na to, jak bardzo ułatwi ona twoje ogrodnicze życie. Ściółkowanie polega na przykrywaniu gleby wokół roślin dowolnym, odpowiednim materiałem. Co zyskujemy dzięki temu? Po pierwsze i co najważniejsze, ściółka to najskuteczniejszy wróg chwastów. Gruba warstwa materii organicznej o grubości 5-10 cm po prostu uniemożliwia nasionom chwastów kiełkowanie, pozbawiając je dostępu do światła. Praktycznie całkowicie eliminujesz konieczność pielenia grządek. Wyobraź sobie tylko, ile czasu i wysiłku to zaoszczędzi. Po drugie, ściółka działa jak kołdra dla gleby. Chroni ziemię przed przesuszeniem pod palącym słońcem, zatrzymując cenną wilgoć. To oznacza, że podlewanie grządek będzie znacznie rzadsze. Jednocześnie ściółka chroni glebę przed przegrzewaniem w upalne dni i wyziębieniem w chłodne noce, zapewniając korzeniom optymalne warunki.
Trzecia olbrzymia zaleta to poprawa struktury gleby dzięki ściółkowaniu. Ściółka organiczna, taka jak skoszona trawa, słoma, trociny czy kompost, z czasem powoli się rozkłada. Jest przetwarzana przez dżdżownice i mikroorganizmy, które zamieniają ją w najcenniejszą próchnicę. Twoja gleba z roku na rok staje się bardziej pulchna, żyzna i pełna życia, a to wszystko bez twojego wysiłku. Dodatkowo ściółka chroni owoce przed zabrudzeniem. Truskawki, cukinie czy ogórki leżące na warstwie czystej słomy lub trawy zawsze pozostają czyste, nawet po intensywnym deszczu. To zmniejsza ryzyko ich gnicia i poprawia wygląd oraz jakość plonów. Czym ściółkować? Praktycznie wszystkim, co organiczne, skoszoną i lekko podsuszoną trawą, słomą, sianem, rozdrobnioną korą, zrębkami, opadłymi liśćmi i gliwiem, a nawet starymi gazetami czy kartonem. Najważniejsza zasada – warstwa musi być odpowiednio gruba, tak aby nie przepuszczać światła. Ściółkowanie to genialnie prosty i w pełni ekologiczny sposób, by rozwiązać kilka problemów jednocześnie. Ograniczyć podlewanie, zapomnieć o pieleniu i stale poprawiać żyzność gleby. To prawdziwy skarb dla każdego, kto chce wyciągnąć z ogrodu maksimum korzyści przy minimum wysiłku. I właśnie tutaj zaczyna się najciekawszy moment. Pojedynczo każda z tych wskazówek jest dobra, ale prawdziwa magia, prawdziwy przełom w myśleniu następuje, gdy połączycie je wszystkie razem. Wyobraźcie sobie to tylko przez chwilę. Podchodzicie do swojej wysokiej grządki o idealnej szerokości. Nie musicie się do niej schylać aż do ziemi. Ziemia się nie obsypuje dzięki mocnym i estetycznym obrzeżom. Idziecie czystą, ściółkowaną ścieżką, a nie przez błoto. Podlewanie włącza się samo, zgodnie z harmonogramem, a pod grubą warstwą ściółki organicznej prawie nie ma chwastów. To już nie jest ogródek w starym rozumieniu tego słowa. To wasz osobisty, wygodny, niemal autonomiczny ekosystem, który pracuje dla was, a nie wy dla niego. To jest kluczowa zmiana. Zmieniamy samą filozofię prowadzenia ogrodu, od niekończącej się walki do mądrego i przyjemnego partnerstwa z naturą. Wygodne grządki to nie jest oznaka lenistwa, lecz zdrowego rozsądku i szacunku do własnego czasu i zdrowia. Dziękuję, że obejrzeliście ten film do końca. Jeśli uznaliście go za przydatny, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych pomysłów do waszego ogrodu. A jakie sztuczki ułatwiające prace ogrodowe stosujecie wy, albo którą z naszych wskazówek chcielibyście wypróbować w pierwszej kolejności? Napiszcie w komentarzach, chętnie poczytamy.